Sajmon, czy ty widzisz, co robią ci wszyscy ludzie naokoło nas?
O, no pewnie, Jerry, ej właśnie, bo ja cię mega dawno nie widziałem. Cześć, Jerry Brachu.
Łaj, czemu ty mnie bijesz tak? Okej, <laughs> no co ty mi teraz zrobiłeś? Słuchajcie, my się będziemy dzisiaj uczyć, ale to nie będzie taka zwykła sztuka walki, tylko, no nie wiem, nawet.
Właśnie, bo to będzie, patrz, to będzie sztuka latania, pyk!
O, ale dostałem teraz cios! O, nawet wstałem, dlatego jeśli chcecie, żebyśmy zostali najlepszymi mistrzami w walce, to zostawcie łapeczkę w górę.
Ej, o, ochrona Jerry'ego przyszła. Pyk!
O, właśnie taką łapeczkę, jak ja tutaj zostawiłem.
Pa, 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 Jerry, tu robi, pyk!
Boże, pomogę ci!
O, jednak on mi robi.
O, co się dzieje teraz?
O, ale wstałem.
Mogę mu jakoś przywalić? Czekaj, ja podejdę.
Ej, patrz to, Jerry, patrz to!
BUM! Ej, no ja go uderzyłem i wyleciałem w powietrze! No dobra, to było troszeczkę dziwne.
Ej, patrz to, Jerry, pyk, uwaga, medytacja.
Czy ty...
Ej, pyk, let's go!
O, ej, ładnie go waliłeś, wiesz co? Ja zaraz go walnę z daleka, tylko muszę sobie tutaj stanąć i tu wystrzelimy teraz pocisk! A nie, chyba Sajmona trafiłem. Co tu się dzieje teraz? Ej, każdy próbuje...
Nie mam pojęcia, Jerry.
Nie...
Ej, bije mnie!
Ej, uważaj! Ej, jakiś duży kot mnie bije! O, masz ty! Bum, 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 bum. Zniszczyłem go? Nie, jeszcze nie, jeszcze nie. Prawie zaraz go zniszczymy. Tak do przodu sobie polecimy. Można też się blokować i można... Nie, dobra, ja potrzebuję. Patrzcie, jeszcze troszeczkę mi się tutaj zaktualizuje. Nie! Trafił mnie i teraz potężny cios, pyk! Sajmon, pomóż mi z tym kotem, bo on mnie zaraz zniszczy!
Dobra, damy Jerry, teraz ja. <laughs> Czekaj, Jerry, pyk!
Ej, ja jestem w ogóle mega słaby w tą grę, naprawdę, to jest masakra, co się dzieje.
Ej, pa na niego, pa, let's go, pum!
Jest! Jest! Udało mi się, patrz!
Masz go? Ej, teraz tego, Jerry, ej, pomóż mi, pomóż mi, proszę.
Zniszczyłem go! Nie szybko! <laughs> Ej, ja nie wiem, co tu się dzieje w ogóle. Poczekaj, pomogę ci.
Dawaj go, Jerry, pyk, lej go!
No pomagam ci! No, on bije nas dwóch naraz, wiesz? My jesteśmy zbyt słabi chyba.
O.
Dobra, muszę teraz poświęcić jakąś Sajmonka, mam nadzieję, że dam radę, ale nie idzie mi to niestety najlepiej. No podejdź, dawaj! Co, teraz się boisz? Cyk! Bum! Bum! Uuu, ej, dobra, to mi wyszło naprawdę całkiem nieźle. Nie, zostaw mnie, Sajmon, pomóż mi z nim, bo ja sobie z nim poradzę przecież.
Jerry, lecę już, lecę już, powiedz mu chwilę, że nie wiem, nadciągam.
Dobra, dobra, teraz... No, dobra, ale mu ciosa teraz wolnąłem. Ej, jest naprawdę dobry.
Dobra, czekaj, pyk, oj, co jest?
Wiesz co, mam wrażenie, że idzie nam powoli coraz lepiej w tą gierkę, ale i tak jest dosyć ciężko. Pyk, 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 uuu.
Pyk, let's go!
Ej, ja w ogóle zaraz będę mógł użyć super moc, jak ten pasek na dole nam się tutaj naładuje, to będziemy mogli użyć moc specjalną, która zniszczy cały serwer w ogóle chyba. Co ja teraz zrobiłem? Ja mam za mało mocy!
Ej, nie, Jerry, po co tu podszedłeś?
Nie, dobra, ja w ogóle zaraz wydaję robuxy, żeby sobie kupić jakąś lepszą klasę. Ej, bandyta tu jest jakiś. Boom, dobra, wynoła mi stąd, ale go w powietrze waliłem.
O,
Cyk! No nie, no ja nie potrafię!
co jest jakiś...
No odbije nas dwóch naraz, no się. Bandyto, zostaw mnie, nie Sajmon! I chyba mam HP! Ucieknę, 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 zostaw, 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 nie możesz mnie teraz atakować.
Oj, Jerry, pyk, let's go, pa, i to bitka!
Sajmon, ja zginę, zaraz mnie goni jakiś typek, weź go ode mnie, proszę, nie proszę, ła, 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 nie.
Nie, teraz, czekaj. Jerry, poczekaj, już idę, już idę!
No to se poleżałem troszkę na ziemi. Wreszcie mi się udało i mam wbity tryb poważny. Nie wiem w sumie, czy się nie kliknę teraz G, ale podejdźmy sobie do tych dwóch ziomeczków i klikamy G. Uwaga! Uuu, aha, i to tyle? Halo. Aha, bo ja mam teraz jakieś inne rzeczy. Licznik śmierci? Ej, co się teraz stało? Ej, jakieś rzeczy naokoło mnie latają.
Ej, no właśnie też to miałem, Jerry, nie wiem, o co tu chodzi.
Dobra, jestem chyba troszkę mocniejszy w tym momencie, tak mi się wydaje. Podejdźmy do kogoś, cyk, cyk, tutaj, no co? Ej, co się teraz dzieje?
O, i dobra, już to rozszyfrowałem.
Czekaj, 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 bo okej, właśnie chyba kogoś niszczy jakąś super umiejętność. <laughs> Cio!
Ja go zone-shotowałem jednym uderzeniem! Dobra, to było naprawdę niesamowicie dziwne.
Ej, no to było fajne.
Mega fajne to było i to mi się naprawdę spodobało. O, dobra, to sobie tak skaczę do góry. Nubku, bo ty jesteś bejkontkiem, ciebie łatwo pokonać, co nie? Ej, tak, no w sumie sobie ładnie poleciał. No ciebie już nie!
O, Jerry, pomóż mi!
Nie!
O!
On no szoruje po ziemi, oła! Dobra, unik, unik drugi. Oła, zostaw mnie! Sajmon, weź go! O, przewaliłem takiego liścia w twarz. Bum. Nie, odejdź, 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 bo mi się musi umiejętność naładować. Cyk! Wszystkie ciosy teraz na raz. Dobra, weźmy sobie. Nie, nie, odejdź, odejdź, odejdź. Dobra, widzowie, ja naprawdę nie wiem, co tu się dzieje. On ma jakieś ręce, z których strzela, nie wiem, jakimiś kulkami ognistymi.
Co się stało?
Mnie tu wszyscy biją, wszyscy. Ale ja też mogę ich bić, co nie? Masz wszystkich, dobra. <laughs> O nie. Ej, ja muszę sobie kupić jakąś klasę. Wiem, że tu się da kupić jakieś lepsze umiejętności z Robuxy, więc myślę, że to byłby bardzo dobry pomysł. Co tu teraz jest? Ej, kim ty jesteś? On wygląda strasznie dziwnie, jak jakiś boss. No, możesz mnie zostawić, nubku. To źle dla ciebie skończy, bo ci... Dobra, może jednak dla mnie to się źle skończy.
<laughs> O, ej, Jerry, widzę cię, let's go!
<laughs> Ej, to ty? Dobra, dawaj sam, chodź, dawaj, soluwa, 1 na 1. Znaczy mam bardzo malutko HP.
No, wiesz co, chyba ktoś szybciej cię dogoni.
Nie, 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 weź go, weź go, proszę, szybko, weź go ode mnie. Jest, ucieknę jeszcze. Szybko, szybko, oła, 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 moje kości.
Nie, Jerry, ej, we dwójkę mnie biją! O, jest!
Zobaczcie, jak ja teraz wyglądam. Jestem groźnym cyborkiem. Za 300 robuxów kupiłem sobie klasę jakichś rzeczy. No tak, ale masz teraz... Mogę to jakoś kliknąć? BUM! <laughs> Co się teraz dzieje? Ej, jestem niezniszczalny, siemka nubki. <laughs> Co to jest? Ej, co?
Jestem w powietrzu, o co chodzi?
O, ładno! Czym on mi przywalił? Co to jest za muzyka w ogóle? <laughs> Nie, on mi odbija od wszystkiego, co jest tylko możliwe. Ej, dobra, odlatujemy stąd, odlatujemy stąd, bo to jest dziwne, co tam się dzieje. Zostaw! BUM! Ale to zrobi się teraz działo, to jest naprawdę niesamowite w ogóle. Mogę odlecieć z tym jakoś? Nie, nie mogę, nie mogę, fajnie, fajnie, dzięki, połamałeś mi rękę. Sajmon, czekaj, trzeba sprawdzić wszystkie umiejętności mojej klasy. Nie wiem w sumie, co robi numerek 4. Stój, zatrzymaj się, czekaj, ej, ej, Sajmon, <laughs> no Sajmon, poczekaj, proszę cię. Dobra.
O!
Co to teraz było?
<laughs> Jerry, gdzie uciekłeś? Ej, co ty masz?
Nie wiem, wiesz co, jakiegoś nubka tutaj bije, cyk i...
O, a ja też jakoś biedówkę.
O, nie, dobra, masz przerąbane teraz za to.
O, co to było? Ej, uwaga!
<laughs> Ej, to jest zarąbiste.
Ej, chodź, Jerry, przetestujmy, co robi blok. Ej, podejdź tu na chwilę.
Poczekaj, już do ciebie podchodzę, tylko...
Okej, tylko czekaj. I zobacz, co teraz się stanie?
Teraz to się stanie, BUM! <laughs> Ej, to jest naprawdę niesamowite, co ta postać potrafi.
Co? Ale bęcki!
Bum, wszystkich, wynocha mi stąd. Dobra, zmieniłem postać, zmieniłem postać.
Pyk!
Łowcy bohaterów coś wiem, mogę to zmienić? Niestety na razie tego nie mogę zrobić, bo muszę albo zginąć, albo sobie zresetować obrażenia, więc po prostu podlećmy sobie tam do naszych koleżków. Patrzcie, tutaj sobie podlecimy, cyk do góry, cyk w dół. No dobra, nie, jednak to nie ma to aż takiego zasięgu, jak myślałem.
Co jest?
Sajmon, pomóc ci troszkę? Pomóc ci troszkę?
Tak? Jesteś tego pewny? Ja też
Ja nie wiem, co się dzieje. Ła! Dobra, nie, 1 na 1.
Pyk! Trz!
To jest pojedynek, który jedna osoba tylko wygra, ale wiesz co, ja się odsunę troszeczkę.
Czemu też jakieś rękawice? Czy o co chodzi?
No nie wiem, nic nie mogę używać.
Pyk!
Dobra, no podejdź sobie, podejdź sobie, wiem, że chcesz.
O nie, co ty robisz?
Bum! Ale w ogóle ja mogę tym sterować, nawet nie wiedziałem.
Tak? Ej, co jest? Pyk! Ej, nie, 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 nie.
Ja mam wrażenie, że ja ci nawet nie zadaję obrażeń za bardzo tym. O dobra, <laughs> może jednak zadaję, takie troszkę większe niż myślałem.
Tak? <laughs> Ej, co ty zrobiłeś? Ej, on przewróciło mnie prawie.
Bo ja mam super uniki, super umiejętności, czekaj.
Ej, ktoś tu idzie, oj, ty go!
Dobra, ale ja... Wow, no co to z łokcia mi przywaliło?
Ała.
Ej, bo ten chłop jest słaby, bo zabiję go 5 razy, Jerry, to dalej przychodzi.
Mogę cię zniszczyć wreszcie?
Co to było?
Jest! Wreszcie! Ja cię spaliłem normalnie, co jest? Właśnie dostałem jakieś nowe umiejętności, nie wiem do końca, jak one służą. <laughs> Czy ty się właśnie odbiłeś od ściany? Co to było? Dobra, sprawdzam nasze nowe umiejętności. To nie robiło niestety nic. Podejdę sobie. No, fajne, fajne umiejętności. Nie, dobra, ale ja mu tak łatwo nie odpuszczę. Musimy sobie podejść, zaatakować go troszkę bardziej z bliska. Cyk! Wow, co jest teraz? Co się dzieje? Ale zarąbiste! Chodź tu! Nie, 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 nie!
O nie, jak użył to.
On ewidentnie chce się bić Sajmon. Gdzie ty teraz jesteś? Ja potrzebuję pomocy, bo tutaj koleżka ma problem jakiś, ewidentnie, do mnie, ale wiesz co, ja zaraz go złapać?
Poczuł.
Tak, oczywiście, że mogę i wyrzucić najlepiej. No, dobra, troszkę mu tutaj obrażenia zrobiliśmy teraz, cyk. Sajmon, chodź tu do mnie, bo on ma jakiś problem ewidentnie.
Jerry, ja nie wiem, gdzie ty jesteś, ja się biję z 10 ludźmi.
Bum, bum. Nie wiem, dobra, zostawiam go, bo on nic nie robi. Ej, faktycznie, to jest ludzi teraz na środku. Dobra, robimy Armagedon. Wiesz co, mi w ogóle przydałoby się wbić tą umiejętność na dole na maksa, bo na razie to... Cyk! <laughs> Niszczymy tutaj wszystkich, co się dzieje? Słuchajcie, wreszcie mi się udało, mam wbity tryb wściekłości na maksa, więc podchodzimy, klikamy G i uwaga! Co się teraz stanie?
O nie, o nie, nara, Jerry.
Co się teraz stanie? BUM! <laughs> Ale was rozwaliłem! Dobra, co tam wszystkie nubki? Chodź tu, Simonek, chodź!
Tu masz full HP, o, let's go, pyk, Jerry.
Ej! Nie, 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 ale ci teraz rozwalę. Dobra, poleciałeś sobie gdzieś do góry?
O nie, o nie, o nie, o nie, o nie.
O, cześć, cześć! Słuchaj, może...
Cześć, cześć, Jerry. O, słuchaj, może pogadamy inaczej.
Nie, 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 no pogadamy, pogadamy jak najbardziej. Wiesz co, tutaj chciałem ci się pokazać, tak, BUM!
O.
<laughs> Jeszcze żyjesz? Ej!
O, wiesz co, teraz ja ci, Jerry, pokażę, pyk, pyk.
Dobra, nie, jak teraz stanę i do ciebie... Chodź tu!
<laughs> Nie, ja mam mało HP, Jerry.
BUM!
O.
Dobra, dobra, Simonek zniszczony, lecimy sobie dalej. Tu nikt nie ma teraz w tym momencie ze mną szans, przynajmniej tak myślę. Oczywiście, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Nie! Nie, co jest? I ta kapibara mnie naprawdę dobrze niszczy. No, dobrze ci idzie. Tryb wściekłości mi pod, kto to teraz włączył? Nubie, nubie! Sajmon, weź go! No weź, <laughs> proszę, weź go, on mi buluje, no. Ej, czemu Sajmon się świeci tak na fioletowo? Dobra, to jest jakiś nubek, mogę go zniszczyć?
Jerry, proszę, bo mnie goni ktoś.
A masz, a masz, a masz, dobra, ja stąd uciekam, bum! Ej, ja cię teraz gonię, bum! Ło, co się dzieje?
O.
Ej, ale mi ktoś przywalił teraz dosyć mocno, ale dobra, słuchajcie, my musimy wszystkich jakoś pokonać. Mam strzał bardzo fajny. Uhu, wszystkich sobie zniszczyliśmy. I jeszcze to! I teraz wlatuję. Bum! Ej, nie wiem, ta gierka jest naprawdę świetna. Kto nie graliście, to wszystkim polecam. Sami widzicie w ogóle, co tutaj się dzieje. Cyk. Wszystkich niszczymy. <laughs> Sajmon, dawaj go, dawaj go, dawaj go!
Pyk, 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 let's go.
Jest! Pięknie go zniszczyłeś!
<laughs> O.
Widziałem tu normalnie. Dobra, czekaj, pozwól sobie do ciebie, podlecę.
Ej, dawaj go, Jerry, bo cię bije, pomóż mi.
Bum! Witam wszystkich.
Nie mnie.
Jak nie ciebie? Ciebie też muszę zniszczyć przecież. Ej, ja ciebie...
Tak, let's go. Tu Jerry, pyk.
Dobra, nie, jak teraz wstanę, jak teraz... Możesz mi dać wstać?
Nie, nie mogę.
Co tu się dzieje? Ja w ogóle nie ogarniam, co robi ta postać. Dobra, poprzednia była w sumie troszkę lepsza, ale mam fajny jetpack chociaż. Zabiłem go? Jest! Tak, pokonałem kogoś! Narka, nubku! Co ty?
Ej, Jerry, masz 9 killów już prawie. O, ktoś cię goni.
9 już mam? Ej, faktycznie 9, mam, masz 17! Ej, nie wiem w ogóle, kiedy to zrobiłeś, ale patrz teraz, no.
Co to było?
Jak ty to robisz? Ty... Nie, ty masz lepszą postać.
Pyk!
Ja uważam, że twoja postać jest znacznie lepsza.
Ej, Jerry, a wiesz, stary, ten postać kupiłem za darmo.
A, za darmo.
Ha.
Ja wydałem 300 robuxów, więc naprawdę super, nie? Nie, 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 nie.
I co się stało?
Nie pokonasz mnie! Jest... No dobra, to już chyba po mnie.
O, gdzie ty jesteś?
No, tak jak widzicie, Simonek się tam bije. Ja już się naprawdę wybawiłem, gierka jest świetna, jak chcecie sobie spróbujcie zagrać.
No, Jerry, biją, o!
Biją cię tam. No, coś tam sobie wybuchło, więc jak chcecie się fajnie pobić, może ze mną z Simonkiem, to wbijcie te giereczki i zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, bo to jest naprawdę bardzo, bardzo ważne. No, z dzwoneczkiem, pamiętajcie, no, pa wszystkim.